Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku Po prostu Muzyka. Dzisiaj moim gościem jest Marcin Żywiec-Skarba z audycji 3winyle.
Dzień dobry.
Zresztą to widać chyba po nas, że dzisiaj firmowe koszulki. I dzisiaj będziemy rozmawiać nie tyle o audycji 3winyle w Radio Ostrowiec, którą Marcin prowadzi, który jest autorem, ale skupimy się na tym, czego Marcin słucha i jakie są jego muzyczne preferencje. No i porozmawiamy chwilę o koncercie, na którym byliśmy dokładnie wczoraj.
Dokładnie wczoraj.
Tak, Marcin, powiedz mi, jakiej muzyki słuchasz przede wszystkim?
Słuchaj, no ja słucham tak jak moja audycja metalu, ale nie wywodzę się z metalu, bo pierwszą kapelą, którą kocham, którą do tej pory <laughs> uwielbiam, od niej się praktycznie wszystko zaczęło. To była pierwsza klasa szkoły podstawowej, jak usłyszałem Tańcz głupia tańcz i małą Lady Pank. I tak już zostało przez całe życie. Zacząłem potem słuchać, tak jak chyba wszyscy w naszym wieku, listy, która już nie istnieje, czyli listy przebojów programu trzeciego i to ukształtowało mój gust muzyczny, także nie jest tak, że tylko sieczka, tylko metal, ale uwielbiam tak samo Lady Pank, stary Perfect, polski rock, ogólnie rock lat 80.
Mhm.
A <laughs> w liceum odkryłem totalnie inny zespół, może trochę przez wokalistkę, która była fajną blondynką i miała szparę między jedynkami.
<laughs> Wiem, o kim mówisz.
Nazywała się Marie Fredriksson z zespołu Roxette. Też słucham. Słucham wszystkiego oprócz disco polo.
No rozumiem, czyli mamy podobne uwarunkowania muzyczne, z tym, że ja bardziej stronię od muzyki takiej bardzo agresywnej, ale lubię ją nagrywać, lubię ją realizować, natomiast gorzej ze słuchaniem już. To mam...
Chodzi ci o to, co u mnie przede wszystkim leci w audycji, tak?
Czasami tak, czasami leci coś, czego nie jestem w stanie jakby zdiagnozować, mówiąc tak ogólnikowo. Natomiast ja wiem, że jest w tym moc i jest w tym pewna dynamika dosyć specyficzna dla tego nurtu.
Ale słuchaj, to wiadomo, że każdy rodzaj muzyki jest dobry w konkretnej chwili, w konkretnym nastroju człowieka. No przecież jeżeli masz doła, to nie będziesz słuchał jakichś skocznych, fajnych rytmów, tylko pójdziesz bardziej w wyciszenie, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Po prostu trzeba słuchać dobrej muzyki, a nie tej, która jest w tej chwili propagowana przez większość dziwnych stacji.
Która nie jest dobrą muzyką.
Która nie jest, oczywiście, która...
No, ale to według nas.
Tak, według nas.
Według nas, bo my uważamy, że ta muzyka nie jest dobra.
Bo muzyka przede wszystkim powinna być na żywo i powinna być szczera i z serducha, a nie wkładanie dyskietki i beczenie jak koza.
Dokładnie, jeszcze z autotunem albo z melodyną.
O.
Ale to nie o tym mowa. Wczoraj byliśmy na zacnym koncercie Musimy chwilkę wstrzymać się, bo jeżdżą samochody, nie wiem dlaczego. Jak widzicie Państwo, jesteśmy w szczerym lesie.
Może do kościoła jeżdżą, bo dzisiaj niedziela, a widzisz.
A, tak. A tam słuchają też muzyki. Nie do końca z naszego nurtu, ale
To znaczy wiesz, no Gregoriany, chórały gregoriańskie jak najbardziej są fajne.
no, dokładnie. Ale byliśmy wczoraj na zacnym koncercie zespołu, naszego ulubionego zespołu z lat młodości, czyli Lady Pank.
Tak.
Zagrali płytę o dwóch takich, co ukradli księżyc. Nie było on absolutnie poświęcony, ten koncert nie był poświęcony braciom K, tylko po prostu tej płycie. <laughs> Chociaż i integracja ludzi z tym, co było na telebimach.
Na telebimach była jak najbardziej kompatybilna.
Tak. Mieliśmy wspólne, tak w pewnym momencie ja się zacząłem śmiać i ci ludzie też. I ja mówię, kurczę, czy to widać, że ja się tak śmieję, ale nie.
To się wszyscy śmiali.
Tak, generalnie koncert bardzo udany.
W ogóle to był mój... Bo ja muszę powiedzieć tak, że na akustycznym Lady Pank byłem, na elektrycznym Lady Pank byłem przy 150 razie, już przestałem liczyć, na symfonicznym byłem i miałem tylko do zaliczenia właśnie ten tematyczny, o dwóch takich, co ukradli księżyc. Co wczoraj się właśnie stało dopełnione.
Tak, i to ciekawe było, że koncert, w sumie taki pierwszy koncert
No pierwszy koncert w tym roku nasz.
w tym roku nasz, tak, i bardzo udany, bo zespół w formie, Janusz, Janek jak najbardziej
No Kielich, tak, no Kuba i reszta.
dobrze brzmieli, tak. Fajnie zaaranżowane wszystko, naprawdę jeżeli ktoś będzie chciał się wybierać na Jacka i Placka, to polecamy, bo
Tylko słuchajcie, no jeden mankament, koncerty w dobie niby odmrożenia pandemicznego, no to jest tak jak porno w radio, no niby jesteś na koncercie, ale nie możesz za bardzo szaleć, musisz mieć maseczkę na twarzy.
pandemii.
Fajnie, że te koncerty są, tylko mam nadzieję, że jeszcze miesiąc, dwa i już normalnie będzie można iść w pogo i w młyn.
Tak, bo na razie są siedzenia ponumerowane, są siedzenia z...
No wyobrażasz sobie, ty grasz koncert, a ludzie siedzą?
Nie, absolutnie nie, ale widać było wczoraj, że ludzie potrzebują, bo jak tylko zespół zaczynał grać po tym krótkim antrakcie, który był wyświetlany, jakieś fragmenty filmu, zresztą świetnie to było zorganizowane wszystko, świetne światła, świetny dźwięk, no co tu dużo mówić, zresztą bardzo dobry klub, Wytwórnia w Łodzi.
Potrzebują tego. Pierwszy raz byłem i bardzo dobry.
Tak, no ja byłem tam już kilka razy i w sumie pierwszy raz spotkałem się z tym, że z plakietką press nie można było podejść blisko sceny, ale po krótkiej wymianie zdań, zresztą bardzo grzecznej, z ochroną.
Ale miejmy nadzieję, Sławku, że to oni się uczą na nowo, bo prawie półtora roku bez koncertów to i ochrona mogła zgłupieć.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Ale w końcu wszystko było naprawdę sprawnie i uważam, że no chyba możemy uznać, że ten koncert wprowadza Lady Pank na nowy etap koncertowy.
Tak, tak, oczywiście, że tak. I słuchajcie, chodźcie na koncerty, wspierajcie przede wszystkim kluby muzyczne, które w dobie pandemii niektóre niestety przestały istnieć, tak jak trochę kapel.
Ale niektóre mocno ucierpiały na tym braku koncertów i braku możliwości pracy tych klubów, bo były po prostu zamknięte.
No ale tak. Trzeba wspierać zespoły, trzeba przede wszystkim kupować płyty i chodzić na koncerty. No. To jest jedyna możliwość, żeby ta muzyka, którą my kochamy, która dla nas, znaczy mówię dla nas, no mogę tak mówić chyba i za ciebie, dla nas to jest całym życiem, bez tego nie byłoby takiej frajdy.
No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Po prostu chodźmy na te koncerty, wspomagajmy tych artystów, o to to właśnie chodzi.
Tak, wspierajmy młode polskie zespoły, bo to Marcin robi w swoich audycjach, gdzie prezentuje właśnie zespoły, których nie usłyszycie w innym radio, bo chyba że w jakiejś audycji autorskiej, dlatego że audycja trwa 2 godziny i jest tam naprawdę masa muzyki, jest myślę, że 90 do 10, jeżeli chodzi o muzykę i słowo, prawda?
Tak.
Tak mniej więcej jest podział. Poza tym audycje się troszeczkę zmieniają. Ostatnio mieliśmy, Marcin wpadł na pomysł, żeby zapraszać gości w sensie dzwonienia do nich i zadawania wszelakich dziwnych pytań. Mieliśmy dobry przykład z Piotrem Bajusem z zespołu Fatum.
Dokładnie. Pozdrawiamy Piotra.
Pozdrawiamy Piotra oczywiście, który musiał się zmierzyć czasami z trudnymi pytaniami <laughs> ze strony Marcina.
I trzeba powiedzieć, że o tych pytaniach Piotr wcześniej nie wiedział.
Tak, tak, to nie było reżyserowane, bo zresztą to było słychać w odpowiedziach, że to reżyserowane nie było.
<laughs>
Natomiast cóż, no my zapraszamy Was do słuchania muzyki, słuchania audycji tematycznych w polskim radiu, bo są też takie dobre. Naprawdę, nie będziemy tu wymieniać rozgłośni, ale są redaktorzy, którzy naprawdę grają dobrą muzykę i skupmy się na tym, żeby tym artystom pomóc, bo...
Są. I są redaktorzy, którym nie zależy na comiesięcznej wypłacie, tylko zależy bardziej na tej interakcji z żywym człowiekiem. Po to, żeby, przynajmniej moja audycja jest taka, po to, żeby kapela przyjechała i się wypromowała.
Mhm, dokładnie, dokładnie. Tu nie...
I to jest najważniejsze.
Ten pieniądz nie jest tutaj w tym wszystkim jakby motywem przewodnim, absolutnie. I
Motywem przewodnim to jest to, żeby promować muzykę dobrą przede wszystkim. Już nie mówię tutaj o heavy metalu, bo ja jeszcze, oprócz, że Sławek powiedział, mam 3 audycje, 3 winyle, to jeszcze przemycam w swojej drugiej audycji, która jest płytą tygodnia, wszystkie takie nowości, no, nowe smaczki. I tam już kompletnie może być wszystko, no oprócz disco polo. Dlatego nie zdzierżę.
tak, no i jeszcze prowadzisz playlistę, czyli listę przebojów Radia Ostrowiec.
Tak, no playlistę. Współprowadzę.
Współprowadzisz z naszym kolegą wspólnym, którego też serdecznie Pawła pozdrawiamy i tam na tej liście znajdziecie, mówiąc tak kolokwialnie i brzydko, kupę dobrej muzyki.
Z Pawłem Wyrębkiewiczem, pozdrawiamy. Od Krzysztofa Krawczyka po Metallikę, po Fatum, po Kat, nawet Slayer był.
Metallikę, Slayer, ale są też lokalne kapele w postaci na przykład Smoleńska, Azotoksu, które tak naprawdę miałyby kłopot, żeby zaistnieć na listach przebojów w polskim radio, a jednak są, jednak grają.
Smoleńska, Azotoksu. No to przede wszystkim, Sławku, wydaje mi się, że radio to ma taką misję, lokalne radio ma taką misję, żeby promować kapelę ze swojego podwórka.
Dokładnie.
To jest siła takich stacji radiowych jak moja, to jest siła takich, może powiem nieskromnie, takich audycji jak moja, bo Kalendarz mam zapełniony do końca roku i z tego co pamiętam, to 3 albo 4 kapele jeszcze do końca roku będą z podwórka typu Kielce, Starachowice, Skarżysko.
Czyli ziomale.
Tak, ziomale. No w ogóle pierwszą audycję, bo ja tą audycję przejąłem po dwóch... Ta audycja była kiedyś punk rockowa. Dwóch ludzi, którzy to prowadzili, oni trochę mieli inną koncepcję, ale jak ja się znalazłem w tym radio, chciałem mieć swoją metalową audycję, oni się rozstali, to długo by o tym mówić, ja w końcu chciałem zmienić nazwę, ale zacząłem promować, robić koszulki, nadruki, różne cudawianki i tak zostało. I ja stwierdziłem, że zamiast puszczać samej muzyki i o niej mówić, mając takich znajomych na przykład jak Sławek, po prostu zacząłem ich zapraszać. Pierwszy był Anioł, pozdrawiam, i to zażarło. Chciałem po prostu dawać żywemu człowiekowi tą większą interakcję ze słuchaczem.
A jak zajętym człowiekiem jest Żywiec, to możecie sobie teraz uzmysłowić. Przyjechał na koncert do Łodzi. Jest teraz w malowniczej miejscowości pod Aleksandrowem Łódzkim. Nie wiem, tak, nie powiemy w jakiej, bo nie chcemy tutaj wycieczek.
U ciebie w gościnie.
<laughs> Ale tak, natomiast no tak jak widzicie, gra ostrą muzykę.
I grupki nie chcemy.
Ja też słucham raczej ostrej muzyki, a chodzimy na koncerty na przykład Lady Pank i słuchamy Marchewkowego Pola i mamy motyle w brzuchu.
I bawimy się jak dzieci.
Dokładnie. I o to chodzi, bo muzyką trzeba się bawić, wspierać polskich artystów i promować to, co dobre nasze, chociaż nie tylko nasze, bo tak naprawdę każda muzyka, która jest fajna, jest warta prezentacji. Ja bardzo Ci dziękuję, Marcin, że poświęciłeś czas na to, żeby nagrać dla Po Prostu Muzyka i dla pepetv kilka słów.
Ja również.
Dzięki bardzo i do następnego zobaczenia.
Dziękuję, a wy słuchajcie dobrej muzyki Metal Up Your Ass.
Hej. Koniecznie.